Z latarką w ręku, z sercem na dłoni, odkrywam świat, gdzie czas się zatrzymał. Każdy dzień nową historię odsłania. Urbex to życie, które mnie przyciąga.
Siema, dzisiaj jest taka akcja, że po długim czasie jestem w Wapnie w opuszczonej kopalni. Wszystkim chyba znanej, ale jestem po to, żeby pokazać wam jedno miejsce. A jakie to zobaczycie na filmie później, także zapraszam do oglądania. No więc tak jak wspomniałem, przyjechałem tutaj po długim czasie. Z trzy lata będą, żeby wam pokazać jedno miejsce. Bo się dowiedziałem, że jest otwarte. A poprzednim razem chyba nawet nie byliśmy. A tutaj jeszcze tą klatkę podejmiemy dzisiaj, także będzie wejście na górę. Klimat tutaj się nie zmienia w ogóle. Ale wieje dzisiaj. Także na zewnątrz będzie na pewno szumiał wiatr. Ale zobaczymy. O ile dobrze pamiętam, to tutaj w tym budynku na wprost ta winda powinna być. Szyb i winda. Ale tutaj bez większych zmian. Tak, tam będzie ta winda najprawdopodobniej. Że zejdę na dół i pokażę. Lubię właśnie takie przestrzenie duże, otwarte. Bez ścisku, a tutaj naprawdę klimat nieziemski. Na dole winda powinna być. Zobaczymy. Mam nadzieję, że odszukam ten budynek, do którego dzisiaj specjalnie przyjechałem. Świetnie to wygląda. Tutaj już tak zarośnięte wszystko. Trochę jak w Czarnobylu. No i mamy windę, która właśnie runęła z samej góry. Że wysokość nie wiem ile tam może być, z dwadzieścia metrów. Może trochę mniej. Z samej góry pierdykła.
A tutaj zachowana tak w miarę wentylatorownia. Schody drewniane, ale solidne. Można iść. Ostatnim razem jak byłem, tak schodziłem na dół, to dudniały. Trochę się wystraszyłem, ale decha jeszcze zdrowa, także sita jeszcze zostały. Leżą sobie. A w tym budynku, dla którego dzisiaj przyjechałem, znajduje się zabytkowa maszyna parowa z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, wyprodukowana w hucie Zgoda. Maszyna ta o mocy czterysta pięćdziesiąt koni mechanicznych służyła do napędu windy szybowej. I obecnie ona jako atrakcja turystyczna, choć niszczeje i to bardzo i chcę ją zobaczyć, póki nie zostanie całkowicie rozszabrowana na złom. A kopalnia ta funkcjonowała od tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku, a zastosowanie maszyny parowej w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku przyczyniło się do zwiększenia wydobycia do pięciu tysięcy ton. Także tak jak sami widzicie, zarośnięte wszystko, trzeba też uważać, patrzeć pod nogi, bo dużo dziur jest. I chwila nieuwagi, można sobie fiknąć baranka. No i mamy cię. To jest właśnie wspomniana maszyna parowa. Pionowa konstrukcja przystosowana do mocowania na ścianie. Także budynek odnaleziony i maszyna też. Ja to chciałem pokazać wam.
Na maszynie parowej znajduje się polska sygnatura Górnośląskie Zjednoczone Huty Królewska i Laura. Numer tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt cztery, Huta Zgoda, tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy rok. No a z maszyny zachowane są cylindry, suwnia tłoka, część suwni została już wycięta. No i co, no największy i najbardziej efektowny jest stalowy bęben linowy połączony z kołem zamachowym. Bez zegarów, dźwigni. I co można jeszcze zauważyć, to płytki oryginalnie zachowane na podłodze. No tutaj widać, że ewidentnie ktoś przebywa, bo jest mnóstwo butelek. Że jest kolos. Cieszę się, że udało się odnaleźć ten budynek i tą pozostałość, bo naprawdę robi wrażenie. No a maszyna służyła do wyciągania i opuszczania klatek w szybie kopalnianym poprzez wieżę górniczą. Czyli całe koło nade mną leży. A więc świetnie, że dotarłem do tego budynku, bo podczas po poprzedniej wizyty jakoś go chyba nie zlokalizowałem. Że teraz sobie jeszcze pójdziemy na klatkę schodową, to mi do góry i w trakcie wejścia to jeszcze archiwalny materiał przedstawię, co byłem trzy lata temu.
Wychodzę z budynku, a tu taka jazda. Kurde, myślałem, że jakiś alarm uruchomiłem.
Jest najbardziej znana klatka chyba w całej kopalni. Że idziemy na górę i w międzyczasie archiwalny materiał puszczę. Co jak.
Tutaj z relacji świadków naocznych i pracowników tej kopalni, jak doszło do tragedii, to z opowiadań wynikało, że drzewa zapadały się pod ziemię. Budynki, ulice, wszystko się kruszyło. Wtedy ilość mieszkańców tutaj wynosiła trzy tysiące, a tysiąc czterysta osób ewakuowano z wszystkich pobliskich domów. Bardzo wiele osób nie wróciło już tutaj do Wapna. Zostali tam, gdzie się przenieśli, zostali mieszkania, pracę w innych zakładach. Co roku, co roku tutaj dochodzi do jakichś zdarzeń, że kopalnia o sobie przypomina mieszkańcom. Powstało, nie wiem kiedy, chyba rok temu, zapadlisko niedaleko i z tego powodu zamknęli przedszkole. Przedszkole zostało wybudowane gdzie indziej. Teren jest ogrodzony tego zapadliska, także tego nie pokażę. Ale można znaleźć materiały. Jak się wpisze, są filmy z drona. Także można zobaczyć, jak to wygląda. Średnica trzydzieści metrów. Do tafli wody około pięciu. No i kilkadziesiąt metrów podobno w dół. Jak poprzednim razem to byłem, to tu rzepak był. Fajnie to wszystko wygląda.
Moje ulubione miejsce tutaj właśnie z całej kopalni chyba. Ten widoczek tutaj na ten najbardziej mi się podoba. No i tutaj też będzie fajnie widać. Fajne do zdjęcia, nie widać na filmie to okno. Właśnie tam widać kawałek kopalni przez tą dziurę w szybie.
No wysoko. Wysoko. Dziury tu mnie przerażają.
A tak się przedstawia młyn solny, w którym przed chwilą byliśmy. I właśnie ten młyn przerabiał tysiąc sześćset ton soli na dobę. Tak to wygląda z zewnątrz, a my byliśmy tam na samej górze. Tam gdzie to okienko. I tu jest ta klatka cała. Także obiekt petarda. tysiąc sześćset ton na dobę. Warto jeszcze napomnieć, że w noc katastrofy, bo to w nocy było, z czwartego na piątego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, woda zalewała korytarze, ale nikt z górników nie zginął tego dnia. Także z tego, co też się dowiedziałem, to na trzecim poziomie w czasie wojny drążyli właśnie tunel. I już do takiego etapu doszli, że się kończyła góra solna i zaprzestali. Całkowicie, że już nie ma być tam nic kopane, ale w czasach P R L u niestety odnowiono i stało się jak stało. Także woda poszła na wszystkie, na wszystkie korytarze. Próbowali ratować, ale nie udało się uratować kopalni. Jest pokazane. Zmian nie ma chyba w ogóle, także dzięki za oglądanie i do następnego.
Dziękuję, zapraszam ponownie. Pozdrawiam, do następnego. Kozak na urbexie.